Wnuczka Niemena jest nieuleczalnie chora, dziewczynki ujawnila wstrząsające szczegóły. Natalia Niemen to jedna z trzech córek wokalisty, Czesława Niemena. Kobieta poszła w ślady sławnego ojca i sama została piosenkarka. Milosc do muzyki laczy z życiem rodzinnym, jest mama trójki dzieci. Z okazji Światowego Dnia Chorób Rzadkich, który wypada dwudziestego ósmego lutego, kobieta ujawnila w mediach społecznościowych, że jej najmłodsza córka, Danusia, jest nieuleczalnie chora. Natalia Niemen opublikowała na swoim profilu na Facebooku poruszający wpis, w którym opowiedziała o chorobie Danusi. U dziewczynki zdiagnozowano zespół Noonan, czyli uwarunkowany genetycznie zespół wad wrodzonych. Może on charakteryzować się między innymi niskorosłością, wadami rozwojowymi serca i twarzoczaszki, a także upośledzeniem umysłowym. Córka Czesława Niemena opisała, jak wygląda życie rodzica, którego dziecko ma zdiagnozowana rzadka, nieuleczalna chorobę. Ujawnila również, że Danusia przeszła już kilka operacji. Na koniec Natalia Niemen zaapelowała o wyrozumiałość i wsparcie dla rodziców dzieci zmagających się z chorobami rzadkimi.